Witam, kochani, Was bardzo, bardzo serdecznie. Czytania do wydarzeń zanim się wydarzą, zawsze gdzieś już tak jak się miesiąc troszeczkę rozpocznie, wtedy się pojawiają. Miało ich nie być w tym miesiącu, ale jednak zobaczymy. Przed Wami filmik przed jest czytanie kolektywne, opisujące energię ogólnie działające. I cóż, witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie, zwłaszcza te osoby, dla których te czytania są, nie wiem, drugim, trzecim, tak dopiero orientują się w kontekście tego, co jest dostępne na kanale. Natomiast zawsze mówię tak, nie lepsze, nie gorsze, inne, po prostu inne. Mam nadzieję, że te czytania będą dla Was takim uzupełnieniem do tych czytań zapewne innych, które gdzieś sobie czytacie i oglądacie. Jak zwykle ten znak, który kręcę pierwszy, ja znaki losuję, ma troszeczkę więcej, tak? O, <clears throat> no dobrze. Zatem wyciągnijmy wodnik. Czytanie dla wodnika najpierw będzie. No i cóż, spójrzmy. Kochani moi, w tym czytaniu rozkłady się w ogóle zmieniają, uzupełniają, troszeczkę w różnych poziomach intencji też są czytane, więc jeżeli ktoś ma z tym problem, jest to też moment, gdzie można zauważyć tak jakby pewne niuanse i nauczyć się też o poziomie intencji. Zachęcam Was do filmu na kanale Magdy. Czym jest poziom intencji? Tam chyba na takim normalnym przykładzie, jeszcze nie obejrzałam tego filmiku, na normalnym takim przykładzie naszej przygodzie też życiowej będzie pewnie ładnymi słowami pięknie opisane. No dobrze, kochani moi, ale już witam się z szanownymi wodnikami i spójrzmy na przewodnika dla Was, tak jakby na energię do wydarzeń. Uwarunkowanie. Czytania będziemy robić tarotem Lenormand. To jest taka stara talia, bardzo stary tarot, już wiekowny, można by nawet rzec przy tych wszystkich, które teraz powstają, przy tej ilości. Kochani moi, w tym czytaniach chodzi za mną słowo, określenie zapanować i zachować czujność, tak? Więc przede wszystkim zobaczmy, nie będę robiła tego kartami Osho, zobaczymy to po prostu troszeczkę z innej strony. Te energie, na jaką dziedzinę życia, w jakim kierunku one będą oddziaływały, w którym kierunku będą nas popychały. Ogólnie wszystkie Was wodniki. Ku czwórce mieczy. No i zobaczcie, co mówiłam o czujności, o O panowaniu nad sytuacją. Ale zapanowanie zapomniałam i mam przed sobą, słuchajcie, nawet na karteczce sobie tutaj robię notatki, czasami właśnie do czytań, w sensie słowa klucze takie, zapytania, które chcę podbić, sobie zaznaczam. No i patrzcie, zapomniałam, tak, zapanować. Czyli jest to coś, nad czym chyba za bardzo nie da się zapanować, natomiast warto zachować czujność i tutaj w tym, co prowadzi, tak, ta czujność już jest zawarta, tak jakby w tej karcie, ponieważ wyciągniemy za chwilę zapytanie, w czym zachować czujność, tak, o. Zobaczmy, dlaczego tego będziecie doświadczać, tego wszystkiego, co tu się dzieje, tak, w kontekście wydarzeń, tak, w czytaniu do wydarzeń, w energiach do wydarzeń, tak, o. Będzie chodziło o połączenie czegoś, o łączność z czymś. No ale zobaczmy też, co odeszło do przeszłości i da wam w końcu święty spokój. Piątka kielichowa, czyli już jakaś strata, poczucie straty, albo też sytuacje, w których można coś zyskać przed innymi, tak? O. Zobaczmy zatem jeszcze do tego kartę, która by mówiła, co odchodzi do przyszłości w tym miesiącu, tak? Czyli jakiego rzepa mamy się, jaki rzep ma się od nas odczepić, tak? O. Dwójeczka monet. Znowu zwracam uwagę na dwójki, że teraz bardzo dużo dwójek, w ogóle przerabiamy bardzo mocno dwójki, czyli decyzyjność, pewne wydarzenia, które zależą od naszego po prostu poziomu intencji. Dwójka monet to sytuacja, tak, gdzie trzeba będzie, myślę, że najpierw będą pokazane i będziecie doświadczać sytuacji takich, w której macie zbadać albo zreflektować się, czy jeszcze nie będą to wydarzenia decydujące, albo w nie tak wielkiej opcji. Zawsze tak jest, kiedy my się czegoś uczymy, kiedy życie, przenajświętsze istnienie, Bóg nas czegoś uczy, tak? To podpowiada nam, zobacz, jak ty to myślisz, jakim sposobem, co to ukierowało w podjęciu jakiejś decyzji. I tutaj w tym wypadku jest dwójeczka monet, więc sprawy i energie dotyczące wyborów, na których możemy się nauczyć, no o co nam cholera po prostu tak zwanie chodziło. Wszystko jest to po to, żeby właśnie zapraszam do czytania ogólnego, kolektywnego, żebyśmy mogli poczuć swoją moc, swoją determinację, swoją siłę w pewnych aktywnościach życiowych. Motywację, tak jakby i ten wysiłek, żeby coś zdobyć, coś osiągnąć. To już się zaczęło dla bardzo wielu ludzi. Ostatnio właśnie tak sobie zdałam sprawę z tego, że usłyszałam, Boże, jak ta dziewczyna osiągnęła to, to i tamto i ma Jak to było? Że w tak wielu dziedzinach odniosła sukces, tak? O. No dobrze, ale pójdźmy zatem dalej. Idąc za tym, zobaczmy za tą energią czwórki mieczy, czyli tego czegoś, co, zobaczcie, tutaj jak zawsze w karcie, tak jak w życiu, my możemy być albo obserwatorem, czyli tym, który patrzy na tą scenkę, a jednocześnie któraś z tych scenek może też i z Was dotyczyć, czyli część z Was będzie obserwatorem takiej sytuacji, że ktoś coś na kogoś czeka i ktoś jest w dziwnej sytuacji, a jednocześnie może być tak, że to my jesteśmy tą osobą, tą postacią na tej karcie lub też tą. Do przerobienia jedna sytuacja, ale każdy w niej troszeczkę co innego ma do doświadczenia. Inaczej można by powiedzieć, trzeba zachować czujność. Zobaczmy, co będzie Wam pomagało, wodnikom. Mądrość, wiedza, kompetencje i umiejętność zastosowania ich wobec siebie. Tak? Wyciągnięcie jakichś po prostu jakby wniosków. To, co nas nauczyło już do tej pory, tak jakby przypomnienie sobie, zastosowanie, ale też to, co powoduje wykształcony pewien instynkt, tak? Pewna świadomość. Widzieliście zapewne też w życiu takie sytuacje, kiedy ktoś rozgląda się, tak? Ktoś kręci kogoś z daleka i ten ktoś się rozgląda, tak jakby czuje. A są ludzie tacy, których można, nie wiem, kręcić, śledzić, podążać za nimi i oni się nie odwrócą, bo oni nie czują tej energii. To jest właśnie też jeden z przykładów odczucia energii eterycznej, tak? Jeśli chodzi o nas ludzi. Najprostszy, taki najszybszy, tak? No ale może go tak jakby obserwator zauważyć, na tym ludzie się nie <laughs> chwalą za bardzo. Tylko ja, gdzie jestem w różnych miejscach i uwielbiam po prostu być gdzieś z boku, obserwować ludzi, uczestniczyć, oddychać. No oczywiście, że nie tylko ja, ale ja o tym mówię, tak? Zobaczmy, co będzie przeszkadzało. Dwójeczka kielichowa. I tak jak znowu chciałoby się powtarzać, te dwójeczki, trzeba zobaczyć, sprawdzić swoje zachowanie, swoją reakcję, czy nie prowokuje się jakiejś sytuacji, tak? Albo też trzeba mieć świadomość tego, że tutaj, więc zobaczmy jeszcze, czego się wystrzegać i zobaczmy, przed czym zachować czujność, tak? Dziesiątka kielichowa. Generalnie dla wodników chciałoby się powiedzieć, zachować wszelką czujność i teraz tak, znowu te dziesiątki, one będą się powtarzały, bo teraz jest ten czas, kiedy my powinniśmy być blisko temu, co jest najbliższe naszemu sercu, temu, czemu jesteśmy w 100% pewni i po to, żeby nabyć tą 100-procentową pewność, na kogo i na co możemy tak zwanie liczyć, w jakim miejscu rzeczywiście czujemy się dobrze, a tutaj zachować czujność należy przed tym, żeby, myślę, że tu jest tak jakby ochrona własnego dobytku, patrzeć, żeby coś się nie zniszczyło, tak?
Też nie pokazywać, gdzie co się chowa, chociaż tutaj nie ma żadnego złodziejaszka, bo wydaje się, że on w tej piątce kielichów już tutaj tak zwanie odszedł. Żeby wszystko dobrze tak zwanie schować, ale też żeby nie manifestować się ze swoimi poglądami, żeby uważać wtedy, kiedy macie jakieś związki i relacje ukryte. Może to być już ta opcja, kiedy chowacie prezenty też na święta. Wystrzegać się pewnych po prostu jakby deklaracji i kapłan jest to czymś, co widać, pewne nieostrożności też, tak? Wtedy, kiedy my widzimy wszystko pięknie, czyli oglądać się, tak? Nie fascynować się wszystkim tym, co pierwsze, albo też bardzo często tutaj, i tutaj myślę, że też ta informacja przebija dla Was, wodniki, że czasami jesteśmy za Boże, jakie to cudowne, jakie to fantastyczne, jakie to chcemy, tak? Cudowność, a potem dopiero wchodząc w pewien temat, czy sytuację, czy będąc w pracy, mówię, Boże, tu w ogóle mi się nie podoba, tu to, to, tamto, ale ona daje szansę nauczenia się i zaobserwowania, tak? To jest tak jak z tą pierwszą miłością, tak? Która albo w niektórych pozostaje, bo ktoś ma taki wzorzec, tak? Albo idzie się po prostu tak zwanie dalej, bo się dojrzewa, bo to nie to i idziemy, i tak samo jest ze wszystkimi wyborami. Raczej karty mówią tutaj przebadać pewien system właśnie tego dokonywania tak jakby zmian, ale też żeby coś sobie zaklepać i na to <laughs> trzeba po prostu uważać, jak często my tak sobie zapluwamy czyjś jakiś tam towar, jakąś sytuację, a później odpuszczamy i ktoś zostaje tak zwanie z jakąś niedogodnością życiową. Punkt wyjścia dla Was, jeśli chodzi o Waszą energię do wydarzeń, które się mają wydarzyć, ósemka buław, tak? Czyli na pewno przed Wami jakiś wybór, jakieś zdecydowanie się, zatrzymanie, być może, żeby przemyśleć, bo nie zawsze przy ósemce buław jest to wybór drogi. Raczej tutaj droga jest znana, ale zatrzymanie się na rozstaju, żeby przyjrzeć się, zaobserwować, o, zjeść posiłek, być może umyć, spłukać twarz, tak? I nie wiem dlaczego, ale tutaj bardzo mocno przebija coś, energia, która jest związana z twarzą, z alergiami. O kurczę, o kurczę, co ja powiedziałam? To jest też energia tak jakby pokazania się. Zobaczcie, nie wszystko trzeba pokazywać, tak? O no ale mam to po prostu tak zwanie na myśli. Nie wiem, czy to nie przybiła jakaś wewnętrzna informacja, której zupełnie nie miałam świadomości, aczkolwiek ona istnieje. No, tak, niech tak zostanie po prostu, tak? Ale to jest wszystko to, co nie do końca musi być z twarzą też tak jakby związane. Mogą to być jakieś zabiegi kosmetyczne, tak? Mogą to być, trzeba uważać tak jakby w tej opcji, w tym wszystkim, co się dzieje z kącikami, kąciki ust, kąciki oczu, tak? Garbki, tak? Na nosie, wypustki, znamiona, na to wszystko trzeba będzie się tak zwanie przyjrzeć, jeśli chodzi tutaj o zdrowie, a raczej o niepokój jakiś, czy można zranić, naruszyć coś starego, jakąś starszą opcję Opcje was. Jakkolwiek warto zwrócić też uwagę, jak pokazujecie, jak was ludzie mogą odczytać w danym momencie. Czyli to jest ten punkt, wasze miny, grymas jakiś na to w danej sytuacji, jak może być tak zwanie odczytany. Od tego też zależy wiele sytuacji, na wasze gesty, tak? Na zachowanie, na to, co pokazujecie z siebie na zewnątrz, czym prowokujecie, co kusicie, albo co po prostu pokazujecie. Trzeba mieć świadomość, chcąc uzyskać pewne efekty, czym to po prostu tak zwanie jest. Zobaczmy świat zewnętrzny, jak będzie do was wychodził, inni ludzie. Równowaga. Wy do świata. Bardzo mocny miesiąc, dlatego że tutaj i pod spodem macie czwóreczkę monetową prostą w formie, tutaj jest pokazana rogu obfitości, czyli też troszeczkę inna energia niż we wszystkich czwóreczkach monetowych. Natomiast tak zwanie dziesiątka monet, dziesiątka kielichów. Zobaczcie, jak tutaj już bardzo dużo dzieje się wokół waszego domu, wokół waszych związków, wokół waszych relacji. Duży arkan od innych, energia równowagi. Uważajcie na wszystko to, po czym może zostać tak zwany ślad, gdzie możecie złączyć was tam, czy wejdziecie w jakąś sytuację, z której będzie bardzo trudno się wyplątać, tak? O. Jak się przygotować na ten czas? Ósemeczka monet odwrócona, czyli uważać na to wszystko, z czym wy się deklarujecie i kto deklaruje się wobec was z wykonaniem jakichś po prostu tak zwanie spraw, spraw takich, które będą jakim naruszeniem być może czegoś, tak jak ten kącik, tak? Tak jak ten, nie wiem, jak to przyłożyć na życie zewnętrzne. Chyba pierwszy raz mnie zatkało, słuchajcie, tak? Jeśli chodzi o ten właśnie jakby kącik, różek, czyli wyłamanie czegoś, tak, czy dosztukowywanie, reperowanie u niektórych, żeby wszystko poszło tak jak trzeba. Ósemka monet odwrócona to są wszelkie współprace, z których trzeba mieć świadomość, że jeżeli coś pójdzie nie tak, odniesie się jakąś stratę albo wręcz cofnie się do jakiejś starej relacji. Musicie uważać na to, żeby nie wróciło coś z przyszłości, gdzie już doświadczaliście. Każdy będzie chciał się z wami bardzo mocno połączyć, zaciągnąć jakąś umowę, jakąś sytuację czy relację, po której będzie chciał, żebyście do niego jeszcze po prostu tak zwanie wrócili, czy w formie zostania stałym klientem, czy w formie relacji damsko-męskiej, czy też każdej tak zwanie innej. Uważajcie też w waszej pracy, żeby nie było tak, że nie wiem, zaniesiecie jakąś deklarację czy jakiś dokument i będzie trzeba po prostu wracać. Więc generalnie nawet na bzdury i pierdóły trzeba zwrócić uwagę, bo może to powodować pewną niewygodę.
Zobaczcie, zobaczmy jeszcze, na co cierpliwie jeszcze poczekać. Czyli wykazanie się cierpliwością. Piątka mieczy odwrócona. Czyli nie starać się robić czegoś po cichu, tak? Ja już nie mówię tutaj, że one wszystkie mają znajomość, znamiono jakiejś niezręcznej sytuacji, tak? Takiej, co się robi coś po cichu i w tej trochę jakby ze złodziejaszka, i tej trochę jakby z kogoś nie do końca, kto chce nam coś, nie wiem, odebrać, albo my chcemy coś odebrać. Być może pojawi się okazja też dla niektórych, żeby coś odzyskać, coś odebrać, pójść w jakimś kierunku, żeby jakieś odwołanie mogło tak zwanie zastąpić. Natomiast jeśli chodzi, bo to jest sporo kart takich, które mogą mówić, że u niektórych ta energia zrealizuje się w sferze uczuciowej, jeśli chodzi o wodniki, nie do końca jakiejś zawodowej czy uczuciowej. Uważajcie, jeśli po prostu tak zwanie pójdziecie na stosowanie różnego rodzaju sztuczek, tak? Robienia jakichś dram, naciskania i różnych metod naciskania, jeśli chodzi zwłaszcza o relacje rodzinne. Dwójka kielichów zawsze jest też tą energią, że my oczekujemy jakichś rezultatów, tak? Żeby coś już się zadziało, coś poszło do przodu. I to jest, i ta piątka mieczy tutaj, chciałoby się poczekać, chciałoby się powiedzieć, ona mówi poczekaj jeszcze, tak? Nie idź tak szybko. Tutaj tak widać, on nie, tutaj jest chyba broń trzyma, nie wiem co on trzyma. W zasadzie pierwszy raz też na tej talii po tylu latach zobaczyłam, co on tutaj trzyma. Może to być jakiś broń. I generalnie raczej wskazuje, że mało prawdopodobne, że może to być złodziej. Raczej on ma tutaj czapkę na sobie napoleońską, można by rzec, tak? To jest Francja, ta talia z tym krajem się po prostu tak zwanie kojarzy. Tu jest po prostu jakby pokazany ktoś i przy tej piątce mieczy to jest pokazanie i mówi o tym, że ktoś będzie chciał albo was sprawdzić, że przyjdzie jeszcze czas taki, gdzie będziecie mogli się wykazać. Bardzo często dzieje się do końca nieświadomie albo możecie poczuć się docenieni, tak? Dlatego tutaj mówię, trzeba umiejętności, trzeba wiedzy w tym wszystkim, co się zadzieje, tak? Zobaczmy, czy jest jakieś zagrożenie, na co powinniście zwrócić uwagę, bo tutaj jest zachować ostrożność. Cesarzowa, czyli uważajcie ze zbytnią pewnością siebie, z pokazaniem wszystkiego tego, czym jesteście, kim jesteście, tak? Zwłaszcza jeśli chodzi o tą opcję pokazania czy wskazania światu pewnych swoich wartości lub możliwości, dlatego że inni później mogą was postawić w takiej sytuacji, że wy, w sensie, że im się tak to wręcz należy się wasza pomoc, wasze wsparcie. Także to są tak zwane energie, czyli ostrożnie z pokazywaniem swojej siły, swoich po prostu tak zwane możliwości, zwłaszcza podkręcania ich w pewien sposób, czy też wygłaszania Chodzi o to, żebyście bardzo rozważnie wchodzili, też poznali się, ujednolicili się z innymi, tak? I zobaczcie, nawet tutaj jest pokazana sprzeczność, jeśli chodzi o karty. No i teraz co? Pokazać się, że jest się cesarzową, tak? Czasami trzeba tak zwanie te palteczko upaskudzić, ubrudzić, jak nie można, żeby się po prostu jakby pokazać, pobyć w jakiejś sytuacji. W zasadzie one tutaj w różnych miejscach, sporo jest kart odwróconych, ale tak jak mówię, znowu dla tych ludzi, którzy są tu pierwszy raz, ja czytam karty na plusie i minusie i prostą czytam w plusie i minusie i odwróconą czytam w plusie i minusie, tak? To jest więcej pracy, więcej opracowania, więcej grzebania się w szczegółowości, w analizach, tak? No i tak to po prostu tutaj się dzieje. No to kartę, podpowiedź od duszy. Zobaczmy. Oczywiście. Do każdego czytania, do każdej intencji czytania. No zobaczcie, jaka piękna. No zobaczcie, jaka piękna, tak? Czyli dla Was ewidentnie tutaj, tak? Piękna droga się pokaże, jeśli z tego po prostu tak zwanie, nie wiem, skorzystacie, zachowacie umiar pewien, tak? O. To tutaj czasami chodzi o synchronizację, o spasowanie, tak? I powiedziałabym jeszcze coś takiego, kochani moi. Bardzo często, jeśli ktoś czeka, oczekuje od nas spasowania, jakiejś dokładności, jakiejś, że się dostosujecie, więc uwaga też z tym, że ktoś zrozumie, że się dostosujecie, bo to jest taki punkt, który potem jest taką przestrzenią dla nieporozumień, tak? O. Kłaniam się Wam pięknie, życzę wszystkiego dobrego i zapraszam za jakąś chwilę, być może dłuższą, nie dłuższą, jak już tak wejdziecie w tą energię, poczujecie, ona zacznie się dziać, no to później jest coś takiego, to jest naturalne procesy, z którymi ja się spotykam, kiedy kładę karty ludziom, kiedy zaglądam od ponad 20, już teraz 25 praktycznie lat pewnie będzie, a może i lepiej, pracując zawodowo z tym, co tutaj po prostu tak zwanie robię. Zawsze też mówię o tym, że swego czasu różności zmieniałam nazwy firmy, czego ja po prostu nie robiłam, to w głowie się nie mieści, dlatego ja stawiam na samorozwój, na samoobserwację, dlatego że już od wielu lat prowadzę firmę bez żadnych nazw, na swoje imię, nazwisko, tak, głównie pracuję, bo to jest ta energia, którą my mamy podciągać, a nie dopasowywać się do jakichś wydumków, tak? Takie jest moje zdanie. Tak mają też firmy wielopokoleniowe, tak? Te, które przekazują swoje kompetencje, umiejętności następnym pokoleniom, tak? O. I wtedy one też płynnie idą. No dobrze, kochani moi, kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.